Jaka była najbardziej niezręczna rodzinna pomyłka, którą przeżyłaś? Mam siedemnaście lat i moi rodzice to typowi tradycjonaliści, którzy od mojego urodzenia mieli gotowy plan na całe życie. Studia, praca, ślub, wnuki, cała paczka. Problem w tym, że jestem lesbijką i jeszcze im o tym nie powiedziałam. Miesiąc temu córka najlepszej przyjaciółki mojej mamy zaręczyła się, co wywołało u mamy jakąś dziką, weselną gorączkę. Zaczęła rzucać aluzjami o moim przyszłym mężu, dopytywać, kiedy się ustatkuję i dam jej wnuki. Zbywałam to milczeniem, ale rodzice uznali, że jestem po prostu nieśmiała w temacie chłopaków, zamiast że boję się wyjść z szafy. Wtedy sprawy wymknęły się spod kontroli. Mama zaczęła pokazywać mi zdjęcia fajnych chłopaków z kościoła i pytać, czy któryś nadaje się na męża, a ja tylko przytakiwałam, żeby uniknąć dyskusji. Kiedy włączył się tata, zrobiło się gorzej. Córciu, rozmawialiśmy z mamą i uważamy, że czas, żebyś zaczęła poważnie myśleć o przyszłości. Masz prawie osiemnaście lat, a my chcemy pomóc ci znaleźć dobrego chrześcijańskiego męża. W panice palnęłam, że skupiam się na nauce. Najgorsza możliwa odpowiedź. Tydzień później rodzice mieli już umówione spotkanie z pastorem, żeby pogadać o przygotowaniach do małżeństwa. I kolację z trzema rodzinami, które miały wolnych synów. Byłam uwięziona we własnym kłamstwie, obserwując, jak rodzice planują dla mnie hetero przyszłość, której nie chciałam. Kulminacja nastąpiła, gdy mama oznajmiła, że znalazła idealnego chłopaka. Mateusz, osiemnastolatek, siostrzeniec pastora, który akurat przyjechał z innego miasta. Chce mieć dużą rodzinę, lubi sport i już nie może się doczekać spotkania z tobą? Zakomunikowała podekscytowana. I tak oto w sobotę siedziałam naprzeciwko Mateusza w naszej jadalni, podczas gdy nasi rodzice patrzyli na nas jak na świeżo zaręczoną parę. Był naprawdę miły, co tylko pogarszało sprawę, bo wyglądał na równie skrępowanego jak ja. Tata zagadnął. No to Mateusz, jakie masz plany na przyszłość? A on spokojnie. Chciałbym być księdzem. Od dziecka czuję powołanie. Cisza, jakby ktoś wyłączył dźwięk w całym domu. Moja mama pobladła, tata się zakrztusił, a ja ledwo powstrzymałam chichot. Okazało się, że Mateusz w ogóle nie był zainteresowany randkowaniem, a rodzice nawet o tym nie wiedzieli. Po jego wyjściu rodzice usadzili mnie na kanapie, przekonani, że jestem załamana. Córeczko, wiem, że to trudne, ale znajdziemy ci innego, jeszcze lepszego chłopaka. Próbowała pocieszać mama. I właśnie wtedy zrozumiałam, że nie mogę dłużej tkwić w tej farsie. Zebrałam się na odwagę i powiedziałam prawdę. Wysypałam się, że jestem lesbijką, wprost, w salonie pełnym katalogów ślubnych i notatek o weselnych dekoracjach. Nastąpiła najdłuższa cisza w moim życiu. Po trzydziestu sekundach mama westchnęła. Czyli żadnych wnuków? Może kiedyś przez adopcję albo inną drogą, odparłam. Tata spojrzał na stos ślubnych broszur. Parsknął śmiechem i powiedział, chyba trochę przesadziliśmy, co?